Halo, halo, witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Rise of Kingdoms. Tak jak co tydzień, tygodniowe podsumowanie. Jest to już 17. część podsumowania tygodnia, więc już tutaj tą serię długo ciągniemy. Mam nadzieję, że uda się to utrzymać w miarę regularnie, ale wiadomo, że czasem czasowo jest ciężko to ogarnąć. Wczoraj wrzuciłem przez przypadek film, który był nagrany tydzień wcześniej, więc przepraszam wszystkich, którzy go oglądali i mieli wrażenie, że oglądają to samo, no to tak, to było to samo, ze względu na to, że po prostu się tutaj pomyliłem podczas przesyłania filmu na YouTube. Ale okej, to film nie o tym. Podsumowując poprzedni tydzień, co tutaj się wydarzyło? Okej, wejdźmy na VIP-a. 972 tysiące punktów dzieli nas przed VIP-em 17, więc jest to bardzo, bardzo długi proces, który jest przede mną jeszcze. Pewnie tutaj ci, co oglądają tą serię, no to też oczekują, żeby tutaj ten VIP jak najszybciej był wbity, aczkolwiek jest to na ten moment niemożliwe ze względu na to, że tak naprawdę tych klejnotów trzeba bardzo, bardzo dużo, żeby to zrobić, a nie chcę też w 100% inwestować wszystkich klejnotów w VIP-a, ze względu na to, że też chcę tutaj rozwijać jakieś inne poboczne rzeczy, które też mi się przydadzą podczas gry, więc nie skupiam się tylko i wyłącznie na VIP-ie, ale będziemy też szli w innym kierunku. Ok, więc skupmy się na kolejnych kwestiach. Kampanie, ekspedycje, no to wiadomo, wszystko robimy na fulla. Tutaj Zaginiony Kanion również odbieramy tutaj wiaderko ze złotem. Ja tutaj wykupiłem już kultowy kryształ oraz sierp, potrzebowałem go, zastanawiam się nad wykupieniem materiałów, aczkolwiek szczerze mówiąc za te kwoty, które tutaj są, no to nie wiem, czy w ogóle warto tutaj inwestować. Może bardziej się skupię na szkicach, ze względu na to, że tutaj bardzo fajne można szkice wyciągnąć, które mogą mi się przydać, więc tutaj pewnie pójdziemy w to. Ok, jeśli chodzi o sklep KVK, co tutaj kupiłem? Kupiłem właśnie sobie pierścień, ze względu na to, że też moja piechota nie miała akcesoriów jeszcze skompletowanych do pełna, więc tutaj zainwestowałem swoje monety z sezonu podbojów do kupienia właśnie tutaj szkicu. Mamy tutaj na ten moment, tak jak widzicie, staram się na równo wytwarzać materiały, ze względu na to, że też nie chcę mieć takiego momentu, że w któryś materiał będę miał już maks, a będę musiał po prostu czekać na deski albo na skórę, więc stwierdziłem, że moją taktyką na wytworzenie tutaj tego pierścienia będzie uzupełnianie materiałów równocześnie, żeby w tym samym okresie czasu zrobić po prostu ten pierścień i żeby on był w ciągu jakiegoś tam okresu czasu zrobiony od ręki tak naprawdę, żeby tutaj nie było żadnych poślizgów czasowych.
Ok, dowódcy, no to tutaj się nic nie zmieniło. Odkładamy sobie rzeźby, na ten moment 114 rzeźb odłożonych, legendarnych. Prawdopodobnie teraz ze względu na to, że mam już 4 marsze na ekspertyzie, wiadomo, że już niektórych dowódców pewnie będę musiał wywalić z mety, nie będą już w mecie, aczkolwiek ja nie jestem w stanie tutaj tych złotych rzeźb zdobywać na tyle, żeby co te 2 czy tam 3 miesiące wymieniać tych dwóch dowódców, tylko będę tutaj grał tymi, których mam, ze względu na to, że tutaj kolejnych dwóch tak naprawdę zrobimy, jak nazbieram te 1290 rzeźb. Nie chcę tutaj sobie komplikować gry i nie chcę też robić jakichś niepełnych marszy, bo myślę, że granie takimi niepełnymi marszami bez ekspertyzy, szczerze mówiąc, moim zdaniem nie ma sensu, a tym bardziej też, że nie zrobiłem jeszcze full ekwipunku dla piechoty, więc też tutaj jest ten problem. Ok, jeśli chodzi o wydarzenia, no to tak jak pewnie większość już z Was je robi, no to wyprawa po skarby. Ja szczerze mówiąc nie lubię tego wydarzenia. Dzisiaj nie mogłem znaleźć w ogóle tego skarbu, więc szczerze mówiąc to odpuszczam. Tutaj cesarskie skarby, no to wykupiłem wszystkie głowy nowego dowódcy. Nie robiąc go nawet, będę miał go po prostu w plecaku odblokowanego. Jakby był za jakiś czas dobry albo był jakiś słab, to po prostu sobie bym go przerzucił, tak? Więc lepiej go mieć odblokowanego, nie robić go, jeśli nie mam na to rzeźb, ale po prostu go posiadać w plecaku, żeby sobie tam leżał. Kupiłem sobie rzeźbę do miasta, wykupiłem oczywiście materiały, bo one mi są bardzo potrzebne. Teraz pewnie będę tutaj się skupiał na przyspieszeniach. Może tabliczkę wykupię, ewentualnie surowce, więc tak to wygląda. Tutaj zostało nam 3 poziomy do dobicia. Wykupiłem oczywiście za 3000 klejnotów. Każdemu to polecam. Jeśli jesteście w stanie zrobić maksymalny poziom, wykupcie po prostu tutaj to odblokowanie za 7000 klejnotów, ze względu na to, że bardzo dużo nagród tutaj Wam wpadnie, a tak naprawdę te klejnoty odzyskacie w całości tutaj z tego wydarzenia, więc wyjdziecie totalnie na zero z klejnotami, ale wyciągniecie za to super nagrody. Mam na myśli tutaj również złote rzeźby oraz jakieś przyspieszenia, więc tutaj warto po prostu w to pójść. Wyścig z czasem. Szczerze mówiąc, nie skupiałem się tutaj na tym bardzo. Zrobiłem podstawowy tutaj poziom, żeby odblokować wszystkie te nagrody. Aczkolwiek dzisiaj, ze względu na to, że jeszcze mam bardzo dużo tutaj punktów do wbicia, został mi jeden dzień, więc będziemy dzisiaj tutaj cisnąć Tak naprawdę tych barbarzyńców. Ja się tutaj pewnie skupię na tym, żeby jak najwięcej tego nabić. No to prawdopodobnie jak już gdzieś tam sobie odjadę od miasta, znajdę fajnego spocika, no to prawdopodobnie tutaj odpalę to wydarzenie i zobaczymy, co tutaj się wydarzy, czy uda mi się tutaj jakoś wciągnąć bardziej to wydarzenie. Pojawił się również Filip u mnie, ja go nie mam, szczerze mówiąc, odblokowanego. Zastanawiam się nad tym, czy go tutaj sobie nie odblokować. Aczkolwiek szczerze mówiąc nie wiem, czy on mi będzie potrzebny. Szczerze mówiąc, bardziej by mi się przydał na Champion Olymp, więc nie wiem, czy nie zakręcę na tyle, żeby go po prostu odblokować. Nie będę się tutaj jakoś skupiał na tym bardzo, bo jest mi on ogólnie niepotrzebny, nie mam rzeźb, żeby go zrobić, więc raczej bym go odblokował po prostu po to, żeby sobie leżał w plecaku, ewentualnie go używał na Champion Olymp, bo tam akurat większość tych marszy, które ja używam, wymagają tak naprawdę Filipa, żeby było to kombo takie bardzo mocne. Ok, co więcej, no to wiadomo, zdobycz za obecność. Wybieram tutaj Gorgo ze względu na to, że Gorgo już ma tutaj u mnie 5-5, więc staram się tutaj dobić jeszcze te 10 główek, będzie 5-5-1-1. To jest taki dowódca przyszłościowy. Jest to inwestycja po prostu z MG, więc nie miałem po prostu kogo wybrać, więc skupiłem się na Gorgo i tak sobie tutaj w nią inwestuję. Jeśli chodzi o jakąś tutaj rzecz, która jeszcze tutaj jest pominięta w dzisiejszym podsumowaniu, no to wiadomo, że formacje, no to tutaj w formację inwestujemy jedynie z daily po prostu odświeżania forum, ale udało mi się trafić niebieską inskrypcję, tylko nie wiem, gdzie ona mi tutaj zginęła. W każdym razie udało się trafić niebieską inskrypcję. Jeśli chodzi o tutaj formację klinu, no to tak naprawdę jeszcze 149, mamy 7 z 10, więc bardzo długi jeszcze okres nas tutaj czeka do tego momentu, żeby zdobyć kolejną legendarną inskrypcję. Chciałbym po prostu skompletować tutaj dla Huo full legendarną, cały komplet po prostu tej formacji, żeby on miał tutaj jak najbardziej na plus te raporty i żeby ta formacja była też bardzo mocna. Dlatego staram się tutaj inwestować w Huo i jego formację. Patrząc tutaj na nagrody, które otrzymam po zakończeniu KVK, no to jestem w stanie po prostu wykupić sobie w sklepie inskrypcji kolejną tutaj inskrypcję, ale prawdopodobnie kupię dla piechoty. Ewentualnie zastanawiam się również nad tutaj formacją pod rąbnięcie, więc mam takie różne odczucia, albo kleszcze, albo tutaj tą formację wybiorę, więc jeszcze szczerze mówiąc nie wiem.
Dlatego się zastanawiam nad tym, ale jeszcze mam bardzo dużo czasu. I tak to wygląda. Ok, jeśli chodzi o to podsumowanie tego tygodnia, to będzie wszystko. Zapraszam do poprzednich podsumowań, żebyście byli po prostu na bieżąco i przepraszam za wczorajszy film. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć.